Adam, wiesz, że jestem. Że możesz zawsze ze mną o wszystkim porozmawiać. Adaś, gdzie ty jesteś? Odezwij się do mnie, proszę. Pakował się w coś, czuję to.
Przecież każdy ma jakieś tajemnice, tak?
I wszyscy coś ukrywają.
You disagree, you disappear.
A może lepiej czasem nie zadawać niektórych pytań?
Ja chcę tylko znaleźć moje dziecko całe i zdrowe. Ty jeszcze możesz.
Co innego mogę zrobić jeszcze, pani dyrektor? Zostaw to policji.
Widzisz jakąś policję?
Nie rozmawiamy o nim, jasne?
Adam, on też jest podejrzany.
Przysięgłam, że go będę chronić.
Disagree, you disappear.